Witajcie, witajcie. Piękny Dzień Dziecka. <laughs> Codzienny Dzień Dziecka. Dzisiaj chciałam Wam zaprezentować piękne orgoniki, śliczne, takie generatory. Generatory boostery, które wzmacniają energię. Czuć nawet jakby ich moc. Dzisiaj wybrałam na przekazy dla Was od 1 czerwca barana i koziorożca. Zobaczmy, co karty chcą Wam przekazać. Na Facebooku znajdziesz mnie jako Wróżka Anila. Zapraszam serdecznie. Dzisiaj w porannych transmisjach daję Wam karty, rozwiązaliśmy konkursy. Zapraszam Was też na czerwcowy konkurs sklepikowy na stronie mojego sklepiku. Już patrzymy. Barana. Co karty chcą przekazać baranowi? No proszę. Prawo atrakcji. Piękna energia. Wszystko to, co myślimy, w to, co wierzymy, to, jakie mamy marzenia, to jest energia i ona płynie. Ona płynie, ona się realizuje bardzo szybko. Ta energia też jest taką energią radosną, bo tutaj my uczymy się cały czas, właściwie całe życie, uczymy się czegoś o własnej duszy, ale też uczymy się pracować z energią. Koziorożec. Co karty chcą przekazać koziorożcowi od 1 czerwca? Odetnij swoje negatywne energie. Nie myśl o rzeczach, które są dla ciebie nieprzyjemne. Nie wchodź w tą energię. Unikaj toksycznych ludzi. Daj sobie czas na swój własny rozwój. Zapraszam serdecznie, dziękuję Wam za poranne rozmowy, za miłe wiadomości. Zapraszam serdecznie na codzienne konkursy. Codziennie mamy do wygrania voucher 15 funtów, a dzisiaj zamawiacie analizę związku. Pytacie się, jaka jest przy Was energia, czy jest klątwa, czy jest coś innego, czy są jakieś problemy. Więc zapraszam Was serdecznie i do kontaktu. Pozdrawiam.